Bardzo często w filmach czy telewizji słyszy się o praniu brudnych pieniędzy. I mimo że zdarza się nam z tym sloganem mieć do czynienia, wydaje mi się, że nie każdy wie, czym te brudne pieniądze są i jak się je pierze. I właśnie dzisiaj Wam o tym opowiem. Ja nazywam się Maja Chrycan, a wysłuchacie podcastu Co w ekonomii piszczy. Zapraszam. Na początek chciałabym zaznaczyć, że według artykułu 299 Kodeksu Karnego pranie pieniędzy jest przestępstwem skarbowym i gospodarczym i grozi za nie do 8 lat pozbawienia wolności. Dzisiejszy podcast ma jedynie cel edukacyjny i informacyjny i treści, które są w nim zawarte, nie są poradnikiem na to, jak tego przestępstwa dokonać, a mają zwrócić Waszą uwagę na ten problem. I skoro już zaczęłam akcentem prawnym, to trochę go pociągnę, żeby pranie pieniędzy zdefiniować. Według kodeksu karnego brudnymi pieniędzmi nazywa się środki płatnicze, instrumenty finansowe, papiery wartościowe, wartości dewizowe, prawa majątkowe lub inne mienie ruchome lub nieruchome pochodzące z korzyści związanych z popełnieniem czynu zabronionego. Czyli brudne pieniądze to nic innego jak dobra pozyskiwane w ramach nielegalnych działalności, np. kradzieży, przestępczości narkotykowej czy terroryzmu. Takie środki nazywamy brudnymi dlatego, że zostały pozyskane w sposób nielegalny i są ukrywane przed organami podatkowymi. Zatem praniem pieniędzy określa się wszystkie działalności mające na celu te brudne pieniądze wprowadzić do legalnego obrotu, czyli je wyprać. Ciekawą anegdotą jest samo powstanie terminu prania pieniędzy, ponieważ to sformułowanie zostało po raz pierwszy użyte w kontekście działań mafii z Chicago w latach 20. prowadzonej przez legendarnego gangstera Al Capone. Mafia ta sporą część zysków czerpała z nielegalnej produkcji i dystrybucji alkoholu i wymyśliła niecodzienny sposób, żeby te zyski ukryć. Członkowie mafii prowadzili legalną działalność handlowo-usługową, w tym pralnie chemiczne. I stopniowo pieniądze zarobione w sposób nielegalny dopisywali do przychodów takich pralni, a później przy rozliczeniu odprowadzali za nie podatki. Czyli poprzez kamuflowanie nielegalnych środków jako pieniądze zarobione w pralni, mafia zamieniała je w środki legalne. No, w końcu posiadali przedstawione przychody i odprowadzali za nie podatki. I tak właśnie zapoczątkowana została sama fraza prania brudnych pieniędzy.
To właśnie na podstawie tej pierwszej pralni pieniędzy wytłumaczę Wam, jak taki proces zwykle się odbywa. Pierwszym krokiem jest wprowadzenie brudnych pieniędzy do legalnego obiegu, na przykład poprzez prowadzenie powyższej działalności usługowej. Następnie takie pieniądze maskuje się transakcjami i sztuczkami księgowymi, tak jak tutaj księgowaniem ich jako przychód. I ostatnim krokiem jest po prostu wypłacenie czystej, pseudolegalnej gotówki. Pralnia Al Capone jest jednak tylko jednym z wielu sposobów na obejście się z takimi środkami. Najczęściej stosowanymi metodami są właśnie otwierane działalności. Kluczowe jest to, żeby działalność charakteryzowała się obrotem gotówkowym, tak, żeby przychody nie były zaksięgowane ani zarejestrowane jak przy płatności kartą oraz to, żeby działalność opierała się na usługach. Jest to ważne dlatego, że w innym przypadku można by sprawdzić ilość produkowanych towarów przez firmę. A tak, ciężej jest określić, czy przedstawione przychody faktycznie są realne. Na przykład dlatego, że nie da się precyzyjnie ocenić, czy pralnia chemiczna mogła faktycznie osiągnąć dany przychód. Do takich celów często używa się na przykład klubów czy restauracji. Istnieje też wiele innych sposobów nie wymagających otwierania działalności i myślę, że niektóre są na tyle ciekawe, że warto o nich wspomnieć. Jednym z nich jest kupno jakiegoś dobra, na przykład jachtu czy obrazu, oficjalnie za cenę niższą niż faktyczna. Różnicę między ceną na papierze a tą faktyczną dopłaca się po cichu pod stołem. Po jakimś czasie dobro to sprzedaje się za cenę wyższą, czyli tę faktyczną, którą się zapłaciło, tłumacząc na przykład, że cena obrazu czy jachtu po prostu wzrosła. Różnica między zaniżoną ceną zakupu a ostateczną ceną sprzedaży stanowi właśnie sumę wypranych pieniędzy. Zdarzają się też przypadki, w których wykorzystuje się metodę na kupon loteryjny. W tej sytuacji przestępcy odnajdują osobę, która wygrała w loterii pieniężnej dużą sumę, a następnie proponuje się jej odkupienie od niej tego kuponu za cenę wyższą niż nagroda. W taki sposób brudne pieniądze zamienia się na pieniądze z wygranej. Inną metodą jest zaciągnięcie dużego kredytu i spłacanie go brudną gotówką, tak żeby wprowadzić ją do legalnego obrotu. Tutaj mogłoby się pojawić w waszych głowach pytanie, ale czy brudnych pieniędzy nie można po prostu wpłacić na swoje konto bankowe? No właśnie nie można.
Normalnie Urząd Skarbowy nie ma dostępu do danych banku, nie kontroluje wszystkich naszych wpłat czy wypłat. Nawet sam bank nie interesuje się wyciągami obejmującymi małe kwoty. Schody zaczynają się jednak, kiedy na wyciągach bankowych pojawiają się większe sumy. Takie transakcje są automatycznie wyłapywane przez algorytmy banków, które to mają obowiązek zgłaszać je do Generalnego Inspektora Informacji Finansowej. Wówczas są one sprawdzane i zostaje przeprowadzone śledztwo, czy pieniądze aby na pewno pochodzą z legalnych źródeł. Jeśli inspektor wykryje nieścisłości i zaistnieje podejrzenie o działalności przestępczej, sprawa zostaje zgłoszona do Urzędu Skarbowego lub prokuratury. Próg, od którego transakcje są weryfikowane przez banki, to 15 tysięcy euro. I co ważne, próg ten obowiązuje przelewy międzynarodowe i krajowe, a także wpłaty gotówki we wpłatomatach czy w banku. Co ważne, rozłożenie dużej sumy na kilka wpłat, na przykład po kilkanaście tysięcy złotych, nie będzie wcale pomocne. Obecnie banki korzystają z algorytmów, które wyłapują takie transakcje występujące w krótkich odstępach czasowych i one również mogą zostać skontrolowane. Jednakże, jeśli takie transakcje dzieli miesiąc czy kilka tygodni, system zwykle nie wyłapuje ich jako podejrzane. I właśnie z tej luki korzystają przestępcy, umieszczając brudne pieniądze na kontach bankowych. Wykonują wiele mniejszych wpłat w odstępach czasowych, często dokonywanych przez różne osoby. No i oczywiście wraz z popularyzacją kryptowalut w ciągu ostatnich lat popularności nabrało też pranie pieniędzy właśnie za ich pomocą. O czym warto wspomnieć, to to, że mimo że mogłoby się wydawać, że pranie pieniędzy nie jest często popełnianym przestępstwem, tak naprawdę odbywa się na dosyć szeroką skalę. Tylko w ciągu zeszłego roku w Polsce wykryto prawie 4000 operacji związanych z nielegalnie pozyskanymi dobrami. Co więcej, Organizacja Narodów Zjednoczonych szacuje, że wartość pranych pieniędzy w skali roku waha się między 2 a 5% światowego PKB, zatem od 800 miliardów do nawet 2 bilionów dolarów. I oczywiście należy tutaj pamiętać o tym, że mówimy o transakcjach wykrytych przez organy podatkowe, a te mogą stanowić niestety jedynie wierzchołek góry lodowej. I tak oto wiecie już, co w pralni brudnych pieniędzy piszczy. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Jak zawsze zapraszam Was na moje profile na Facebooku i Instagramie, oczywiście Co w ekonomii piszczy, oraz nowo powstały kanał na YouTube, także Co w ekonomii piszczy. A tymczasem słyszymy się za 2 tygodnie. Cześć!